Cześć i czołem! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Witam ja, Basia z Domu Bajek i prosto z Biblioteki Domu Bajek nadaje też dla nas tutaj nasz Marcin, nasz kowboj, który pilnuje wszystkich tych bajecznych książek. Jak wiecie, albo i nie wiecie, więc opowiem jeszcze raz. Spotykamy się tutaj z okazji półmetka Biennale Sztuki dla Dziecka, wspaniałej imprezy, która co 2 lata organizowana jest w Poznaniu u progu lata. A pomiędzy jedną a drugą imprezą spotykamy się właśnie półmetkowo, żeby nabrać chęci na to, co wydarzy się już za kilka miesięcy. A mam nadzieję, a ba, jestem pewna, że wydarzy się dużo pięknych rzeczy. Hasłem, które będzie przewodziło temu spotkaniu, jest spotkanie. Spotkanie, bardzo ważne słowo, które mieści w sobie szereg przepięknych znaczeń. Dlatego właśnie, poproszone przez CentrumSztukiDziecka, za co serdecznie dziękujemy, wybrałyśmy dla Was piękne książki. Książki, które opowiadają o spotkaniu w bardzo różnorodny sposób. Dzisiaj coś wyjątkowego. Ale zanim wyjmę ją tutaj z tych półek, chciałabym, żebyśmy się nad czymś zastanowili. Aby wydarzyło się spotkanie, muszą zaistnieć obok siebie co najmniej dwie różne osoby. Czasem spotykamy się w gronie większym, ale ustalmy, że ta dwójka to jest takie niezbędne minimum, bo inaczej przecież nie będzie spotkania. Ale czasem zdarza się, że trudno jest nam się spotkać. Czasem zdarza się, że ktoś, kto chciałby się z nami spotkać, kto chciałby z nami pobyć bliżej, a może nawet się zaprzyjaźnić, ma w sobie coś takiego, co trudne jest do zaakceptowania. Czasami może chce się przytulić troszkę za szybko, a my nie jesteśmy jeszcze gotowi. Czasami może się zdarzyć, że ma taki zapach, który jest trudny dla nas na przykład. Może trochę za słodki, może troszkę za ostry. Są przecież wśród nas osoby, które uwielbiają zapach wanilii, a są takie, które się chyba muszą nawet trochę wzdrygnąć. Przecież jesteśmy tak bardzo różni, tak samo jak na naszych palcach są różne odciski palców, linii papilarnych. Tak samo jesteśmy my wszyscy bardzo różnorodni i pewne rzeczy lubimy, innych nie. Może czasami się zdarza, że ktoś jest troszkę za głośny albo odwrotnie. Może to my jesteśmy za głośni, a on jest za cichy. I tak sobie jesteśmy i tak bardzo byśmy chcieli mieć przyjaciela, ale trudno nam go odnaleźć. I teraz pozostaje nam zadać sobie najważniejsze pytanie. Czy w takim momencie trzeba się zatrzymać, zamknąć w sobie i po prostu przestać szukać? Czy jednak warto szukać? Szukać nadal, bo być może gdzieś niedaleko jest ktoś, kto czuje dokładnie tak samo i tak samo jak my szuka i potrzebuje przyjaciela.
Właśnie o takiej sytuacji spotkania, które wydawałoby się na początku niemożliwe, a jednak się wydarzyło, opowiada przepiękna książka. Książka, która nosi tytuł Czy mogę się przytulić? Książkę stworzyły dwie osoby, Eoin McLaughlin i Polly Dunbar, a w 2019 roku książkę wydało wydawnictwo Mamania. Spójrzcie, na okładce mamy małego jeża. Jest to jeżyk bardzo wesoły i zdaje się bardzo przytulaśny. Wyciąga rączki do przodu i szuka już dzióbkiem, czy właściwie ryjkiem może, szuka kogoś, kogo mógłby pocałować. Ale uwaga! <laughs> Niespodzianka! Z drugiej strony mamy drugą stronę tytułową. Taki sam tytuł jak na tamtej. Czy mogę się przytulić? I widzimy tutaj żółwia z przymkniętymi oczami. On także wyciąga łapki. On także szuka kogoś, z kim mógłby nawiązać bliski kontakt. Ale jak sobie od razu pomyślimy, to kto z nas chciałby przytulać jeża? Oj, mogło to by być troszkę bolesne. A kto z nas chciałby przytulić żółwia? Często jak sobie myślimy o zwierzakach, które mamy ochotę przytulić, to wyobrażamy sobie koty i psy o miękkich, puszystych futerkach, ale twarda skorupa? A, teraz na pewno wiem, że są tutaj miłośnicy żółwi, którzy przytulają żółwie. Jestem przekonana, że wzdychają i robią wielkie oczy, co też ona gada. Ale powiedzmy sobie szczerze, trzeba byłoby się chyba trochę jednak przekonać. Sprawdźmy, zaraz zajrzymy do środka książki, czy znajdzie się ktoś, kto przytuli żółwia i kto przytuli jeża. A zatem zajrzyjmy do środka tej pięknej, przytulaśnej książki. Jeż czuł się smutny. Spójrzcie, jaką ma smutną, niemrawą minkę. Idzie powolutku i najbardziej na świecie, właśnie teraz, potrzebuje przytulenia. I wtedy napotyka lisa. <laughs> Lis jest puchaty, puszysty, większy od jeża, ale ani trochę niezainteresowany przytulaniem. Byłoby cudownie, powiedział lis, ale właśnie musi uciekać, bo ma jakieś ważne, pilne sprawy. I zobaczcie, pum! Już go nie ma. Uciekł. Podobna historia spotkała jeża z wiewiórką, Z sroką, aż w końcu spotkał sowę. Ale spójrzcie, jeżyk jest już naprawdę smutny. Ma już nawet łezki. Tak bardzo by chciał kogoś przytulić. A sowa, sowa mądra głowa, mówi mu o tym, że powinien poczekać i że na pewno wydarzy się w jego życiu coś i spotka kogoś, z kim będzie mógł się potulić. Zajrzyjmy teraz do żółwia, bo gdy odwrócimy tę książkę do góry nogami, także w środku znajduje się tekst. I zobaczcie, podobnie jak jeżyk, nasz żółw także nie był tego dnia w dobrym humorze. Wędruje sobie powolutku i szuka kogoś, kogo mógłby przytulić. Spotyka borsuka, ale borsuk nie, nie, nie. Borsuk nie jest zainteresowany. Odwraca się do niego tyłem i zajada pyszne owoce. Żółw spotkał też zająca, ale i zając wcale, a wcale nie chciał się przytulić, tylko zobaczcie. Wykopał wielką dziurę i zniknął gdzieś w norze pod ziemią. Żaba także odskoczyła daleko poza książkę. I właśnie wtedy, gdy żółwikowi było już skrajnie smutno i przykro, i było mu tak samo smutno jak wtedy jeżykowi, i także łezki mu zaczęły kapać z oczek, on także spotkał sowę i dostał dokładnie taką samą radę. Nie martw się, na każdego gdzieś ktoś czeka. Gdy zastanowimy się, dlaczego ktoś nie chce przytulać jeża, od razu przychodzi nam na myśl to, że jest kolczasty, że może po prostu pokłuć i troszkę poranić. Ale dlaczego nie chcieli przytulić żółwia? Może był po prostu zbyt twardy? I gdy tych dwóch bohaterów się spotyka, twardy żółw i kolczasty jeż, patrzą na siebie, mierzą się wzrokiem trochę jak w westernie. Zobaczcie, jeden i drugi. Jeż i żółw, żółw i jeż. I chyba już się domyślacie, co może się wydarzyć, prawda? Ruszają do przodu i przytulają się. Przytulają się i kotłują. I właśnie wtedy okazuje się, że stają się najlepszymi przyjaciółmi, bo wreszcie odnaleźli kogoś, kto do nich pasuje. Żółw odnalazł jeża, który go wcale nie pokuje, ponieważ ma twardą skorupę, a jeż odnalazł żółwia, który nie boi się przytulić. I są ze sobą bardzo, bardzo szczęśliwi. Czy mogę się przytulić? Wydawnictwo Mamania. Piękna książka.
Na razie książkę odkładam na boczek, a zanim zaproszę tutaj Anię, jeszcze chciałabym przedstawić Wam takiego naszego dombajkowego, przytulaśnego misia. Cześć, cześć, bo misiu będzie dzisiaj moim modelem. Chciałabym teraz zachęcić wszystkich rodziców i opiekunów, żeby posadzili swoje dzieci, one mogą się położyć, mogą sobie usiąść, tak żebyśmy widzieli plecki dziecka i robimy mały masażyk. A masażyki są zawsze fajne, potem można połaskotać i można jeszcze się pobawić. A więc uwaga, plecy są, a dłonie są. Dobrze byłoby je rozgrzać, można rysować dłońmi, palcami po nagiej skórze dziecka, można rysować po koszulce, wszystko zależy od tego, jakie spotkanie jest nam w tej chwili potrzebne. A zatem dla każdego, kto chce zwierza, rysujemy dzisiaj jeża. Tu dam kreskę i półkole, a tu kolec, kolec, kolec. Tu dam głowę, nosek dam, jeszcze oczko, jeża mam. Taka prosta zabawa, a gwarantujemy dużo śmiechu i radości. Ja tymczasem jestem w stanie się tu obrócić. Życzę Wam miłych spotkań. Miłych spotkań z miłym przytulaniem. Zaraz zapraszam tutaj Anię i mówię Wam do zobaczenia. Pa, pa.
Cześć, bardzo się cieszę z dzisiejszego spotkania z Wami. Spotkamy się też z żółwiem i z jeżami. Dwaj przytulaśni czekają tam już na górze, a chciałabym pokazać Wam, jak zrobić takich wesołych jeżyków, jeżyczki i przy tym doskonale się bawić. Do spotkania z jeżem potrzebna będzie rolka papieru toaletowego. Nie musi być pomalowana. Też wygląda urokliwie. Pomponiki, pisaczki albo gotowe oczka, którymi upstrzymy pyszczek, no i najważniejsze, półkole, z którego zrobimy te kolczaste wypustki z jego pleców. No i klej z nożyczkami. Kiedy już wasza rolka wyschnie, myślę, że najlepiej będzie od nadania mu wyrazu twarzy, który sprawi, że będziecie mieli ochotę się z nim spotkać.
Zgubiłam zakrętkę, jest. Strasznie ważne jest przecież, żeby jeż miał też nohal jeżowy. I może uśmiechniętą minkę. Wtedy będziemy mieli większą ochotę, chociaż nie zawsze, bo czasem jest tak, że nam jest smutno, a ktoś jest uśmiechnięty i wcale nie chcemy się spotykać, bo chcemy trochę pobyć w tym swoim smutku. Ale nasz jeż ma całkiem dobry humor. Kiedy już jego pyszczek nas satysfakcjonuje, łapki zostawiamy na koniec. Zaczynamy od... Nie, zróbmy tak. Zaczynamy od tego, żeby przygotować te kolce, bo oczywiście moglibyśmy to zrobić w odwrotnej kolejności. Ja bardzo lubię kleić. Spotkania z klejem to coś, na co miałabym ochotę od razu, kiedy widzę tubkę. Ale potem, stety, niestety, trzeba by było czekać. A czekanie już nie jest tym, co lubię najbardziej robić. Dlatego powolutku, tutaj możecie albo poprosić dorosłych o pomoc, albo sami wykonać kolczasty korpusik. Kolce są już wycięte. Sprawdźmy, czy kolą wystarczająco mocno. Możemy się pokusić też o zawijane kolce, ale to wszystko to są dodatki. Tutaj możemy troszeczkę poszaleć z klejem, bo klej wyschnie i będzie bezbarwny. I w tym momencie przytwierdzamy sobie go do naszego bohatera. Brakuje mu jeszcze prawej i lewej łapki, do której właśnie posłużą, do wykonania której posłużą nam pomponiki. Kiedy jest już prawie gotowy, przydadzą mu się jeszcze malutkie stopiszcza, na których będzie mógł pobiec na spotkanie ze swoim przyjacielem, na którego czeka. Zobaczcie. Może być? Oczywiście mimikę twarzy, jaką nadacie swojemu jeżowi, możecie zróżnicować. <laughs> Bawcie się przy tym tylko dobrze. Żeby jeż mógł spotkać się z żółwiem, potrzebne będzie nam parę rzeczy. Farba może być w dwóch odcieniach, ale jeżeli nie macie, to jeden też wystarczy. Warto sobie przy tym przypomnieć, jak uzyskać zielony, bo gdyby akurat w waszych domowych pracowniach skończyła się, to możecie wymieszać niebieski z żółtym i stworzycie W różnych proporcjach różne odcienie zieleni. Warto poeksperymentować. Ale wracając do naszego żółwia. Do stworzenia skorupy będzie nam potrzebny talerzyk papierowy. Ma on taką naturalną papierową wypukłość. W razie czego można też wyciąć po prostu koło z kartonu i też sobie poradzimy. Taki przyjaciel też chętnie przytuli się z jeżem. Oprócz tego pisaki, farba już powiedziałam, folia bąbelkowa. Zdarza się teraz w czasie pandemii, że często zamawiamy różne rzeczy do domu, prawda? I bywają one zapakowane w papier, bywają one zapakowane również w folię z bąbelkami. Kiedy uda nam się nie wypstrykać całej, choć jest to bardzo trudne, taki kawałek przyda nam się do czegoś. Jesteście ciekawi? Zanim zdradzę Wam, do czego będzie ta folia, nie zapomnijcie też o jakimś zielonym arkuszu, zielonej kartce z bloku albo takiej, którą wcześniej pokolorowaliście. No i nożyczkach. Nie wiem, czy nie powinnam w związku z tym zacząć od tych farb i od tej folii, żebyście już wiedzieli, co nas czeka. Skorupa, która tutaj jest już okraszona takimi tarczami. Nie wiem, tak naprawdę tutaj jakiś biolog znający się na życiu żółwi mógłby się wypowiedzieć, jak się nazywają te segmenty, ale ja wrócę teraz do tej farby i folii. Zobaczcie. Troszeczkę farby wylewam na folię. Mogę ją tutaj rozprowadzić pędzelkiem, ale nie muszę, chociaż to też jest bardzo przyjemne, więc... I tą naszą skorupę odciskam. Ale żeby żółw lepiej mógł się ukryć w tych błotnych, nie wiem, błotnych czeluściach, w jakich lubią chować się żółwie. Drugi odcień. Spotkały się teraz dwa kolory. I niech pędzel nie zapomni się spotkać z wodą. W tym czasie, kiedy nasza żółwiowa skorupa wysycha, my możemy przygotować jego łepek i łapki. I jeszcze ogonek. Ale chciałam Wam pokazać, co dzieje się, kiedy bąbelki są mniej wypstrykane. Zobaczcie, tutaj bardzo fajnie widać, jaka utworzyła się taka strukturka. A jak nabierzemy jeszcze grubo farby, może i powstanie faktura. Warto się pobawić.
Żółwie mają całkiem długie szyje, ukryte w tych swoich skorupach. Kiedy wszystkie wychodzące na zewnątrz części żółwia mamy już gotowe, klej do ręki i przymierzamy. Pamiętajcie tylko, że taki żółwi pyszczek też będzie fajny z uśmiechem. Oczywiście żółw może się spotkać z żółwiem, może się spotkać z jeżem. Nie wiem, jak oni będą się przytulać, ale w większej grupie też będzie im wesoło. Dzięki, bawcie się dobrze.